Kochani, ostatnio stwierdziliśmy z szefem, że zaniedbaliśmy nasz cykl filmów pod tytułem Pociągające lektury. Szybko to nadrabiamy. Szef udał się gdzie? Do biblioteki w Widawie. Tutaj mamy stempel i wypożyczył tę oto wspaniałą książkę Nasze koleje. O czym to jest? Mianowicie o parowozach na szlaku i w parowozowni. Jest to taka książka, której sam szef stwierdził, dla takich początkujących Mikoli. Jest to, można powiedzieć, bardzo szerokie kompendium wiedzy. Znajdujemy tutaj szereg różnych i bardzo ciekawych ilustracji, opisów, ale także tu widziałam gdzieś były również pewnego rodzaju statystyki dotyczące kolejnictwa. Mamy tutaj chociażby wypisane odcinki na przykład obsługi trakcyjnej parowozów. Stąd też można powiedzieć, że to jest tak naprawdę takie absolutne kompendium. Co tutaj jest takiego szczególnie fajnego? Ja tu lubię takie ciekawostki, różne takie anegdotki i z tej książki na przykład dowiedziałam się o pewnym konflikcie pomiędzy pracownikami różnego typu właśnie oddziałów kolei i którzy, popadając ze sobą w konflikt, bardzo często nazywali siebie nawzajem w taki pogardliwy sposób. I tak, smoluchy to były osoby kierujące parowozami, tramwajarze, to były osoby obsługujące lokomotywy elektryczne, natomiast traktorzyści byli to zatrudnieni na ETZ-ach. Więc serdecznie, serdecznie zapraszamy do lektury tej książki. Ona może nie jest jakaś nowa, bo z któregoż ona jest roku? Z 84, czyli jest prawie tak stara jak ja, ale daje radę również jak ja. Polecamy.